Cześć, witam wszystkich serdecznie. W tym odcinku zagramy sobie Bugim, czyli szóstym tierem polskim medem, który prowadzi do CS-a. 63 i jak widać mamy tutaj miasto duchów, szturm. Brakuje nam do 100% 0,06. Także na 100% to jest 1900, więc myślę, że niewiele ponad 2000 i powinien być czołg z głowy. Podjedziemy sobie tutaj w miasto, nie będziemy tutaj na boki się rozdzielać. Mają 4 lighty, ja wtedy nie lubię za bardzo grać po bokach. Wolę raczej się z atakami postrzelać. Zwłaszcza, że alfa tutaj na to pozwala, mamy 240, penetracja również to są szóste tiery, więc powinno być z niczym problemu. I co my tutaj możemy zagrać? Nasz MTek tak mega agresywnie zajął. My tutaj T52 wjechał też do miasta, jak widać. I ja sobie póki co mogę podjechać tutaj i spróbować zadać pestkę w tego T52. Mamy pierwszą. Ok. Czy on jeszcze będzie chciał wychylić? Tak. Chciał. Mamy już dwie pesteczki. O, jest następny kolega. Teraz pytanie, czy po niego jechać, czy się skupić na czym innym. Wydaje mi się, że ten T50 jest dosyć kuszącym celem w wymianie. Tam niecałe 90 za 240 to jest, czy też za free. Tak jest najlepiej, wiadomo. To jest bardzo kusząca opcja. Dajemy tutaj z trakiem, żeby nam nie uciekł. A, bo to KW2 raczej nie zdąży przeładować. Nam się udało go rozwalić. Teraz jedziemy agresywnie po 34,85. Przez przypadek nam się włączył outtime. My musimy uciekać od T150. Ok, wiemy, że KW2 strzeliło. Tam wylosowało. Tutaj jest jeszcze Juno, na którego musimy uważać. Fartownie nam siadła pestka z trakiem. Trzeba się pilnować, żeby ten KW na nas nie wyjechał. Liczę, że ten typ będzie go tutaj orał dobrze. Dał już pestkę. A nie będę ryzykował, dam się wykazać naszemu typowi. Okej, tutaj niepotrzebnie zebrałem to, ale nie wiedziałem w sumie, co tam będzie. Teraz już jestem mądrzejszy o wiedzę, <laughs> chociaż niefartowny strzał w Junu. To jest czołg bez pancerza, ja się odbiłem.
Okej. Mamy artylerię. Dobrze byłoby się zemścić. Oddać. Udało się.
Like a hot knife through the butter.
No i co? Teraz pasowałoby spotnąć tą M-kę. A nią sobie damy golda dla pewności. Ona ma mnie na 3 strzały, także myślę, że spokojnie tutaj... O! Miło, że mi typ dodał do plutonu. Mam nadzieję, że nikt z nas nie zginie i będziemy mogli jeszcze złapać medal. Czy ty jesteś tam? Tak coś podejrzewałem ciebie tam, a ty...
He took one for the team.
Okej. Mamy jedną pestkę i również spota, więc musimy się pilnować.
See ya.
Okej. To by było na tyle.
Never.
Jeszcze damy sobie blinda, tam jest... Mogliśmy jednak chwilę zaczekać. Ale trudno. W sumie to jakbyś ktoś z nas jeszcze zabił tego T78, to można by dodać do plutonu V, wtedy byśmy mieli 12. Tylko pytanie, czy ktoś z nas go zabije. Jak on się nie chce spotnąć. Wydaje mi się, że nie doda tej V-ki, niestety. Ale nic, mamy dosyć przyjemną bitwę na zakończenie przygody z Bugim. Szybka. Jak to bitwy w sumie na szóstych tierach zazwyczaj nie trwają dłużej niż 5-6 minut. Tutaj podziękujemy naszemu koledze. My żeśmy zrobili po prostu 2800 damage'a, 5 fragów. Duży kaliber nam się udało uzyskać. Dobra współpraca tutaj była z tym typem. No i co, bitwa trwała 4 minuty. Jeśli chodzi o statystyki z Bugiego, no to zajęło nam to 100, 113 bitew, także dosyć sporo. 1650 damage'a strzelanego na 500 spota. No i mamy czwarty już 100% na polskich pojazdach. Jeśli chodzi o dzisiejszą sesję, to trochę zagrałem tych bitew. I tutaj statystyki są lepsze niż te ogólne, zdecydowanie lepsze, no bo 2200 strzelanego damage'a na 450 spota, no to już jest taki dosyć dobry wynik jak na szóstkę, ale jest to dobra szóstka, więc nie ma co narzekać. Następne myślę, że spróbuję sobie tego CS-a odświeżyć. Kojarzy mi się on jako dobry czołg. Widzę, że on ma tutaj jakieś dwie lufy, muszę sobie przypomnieć, na czym to polegało. Widzę, że tam ma większą penetrację tutaj, ale kumulacyjne pociski. Pytanie, czy to będzie potrzebne. I ma dużo słabszy DP, więc raczej 90 jest chyba lepsza. Ma też lepsze parametry celności, czasu celowania, ale to już kiedy indziej. To było tyle z Bugiego. Bardzo przyjemny czołg, polecam wszystkim do pogrania jako dla fanu.
A póki co żegnam się z Wami i do usłyszenia w następnych filmach. Cześć!